Witajcie, widzowie. To, to jest Engine Pre Playground. To jest silnik. To jest dużo więcej silników, spalinowy, taki o. To jest wiele silniczków. Mnie teraz interesuje dokładnie ten silniczek. Zwiększymy jego prędkość. To to tak zacina. Nie zacinało przed chwilą. Dobra, robię super prędkość. Trzeba zrobić mu ogromną prędkość. Zabiję ten silnik. Tylko jeden silnik może pracować, naprawdę. No dobra, zwolnię ten silnik. Będziecie tylko widzieć ten. O. Co to mi tak zacina? Widzowie, zaraz wam to naprawię, bo ja tego nie zrobiłem. Tu nagle mi tak zaczęło silnika. Znaczy, zacinać. Znowu się mylę. Też się będę starał nie mylić. Już minuta? To tak szybko. Dobra, idziemy zobaczyć silnik Wankla. To jest Wankel. Bim, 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 bim. Wankel tutaj pyr, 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 pyr robi. Może się przybliżyć, żeby było widać, widzowie. Przybliżę się, no i widać. Teraz wyłączamy Wankela. Zaraz wam pokażę dobrze. Widzi już dwie minuty. Dobra, teraz wam pokazuję ten osilnik. Nie no, ja nie mogę z tym zacinaniem, nie. Spalinowy wam pokażę. Trochę przyspieszę. Co tu się... Silnik. Jezu, nie no. Dajcie mi z tym spokój. Tak się okręci. Nie no, ja już kończę ten film, bo tu normalnie takie rzeczy się odwalają. Dobra, nara.